Jestem Vanessa, mam dziewiętnaście lat, mieszkam w Dortmundzie i głosujcie na mnie, bo warto.
Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie w studio P P T V. Dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z wyjątkowym gościem. Tym gościem jest Vanessa, która przyjechała do nas tutaj z Nadrenii Westfalii. Dlaczego z nią rozmawiamy? Zaraz się oczywiście o tym dowiemy. Witam, Vanesso.
Witam.
Vanesso, kilka słów o tobie. Skąd przyjechałaś i jak długo mieszkasz tutaj w Niemczech?
Nazywam się Vanessa, mam dziewiętnaście lat, mieszkam w Dortmundzie, urodziłam się w Hagen, to jest niedaleko Dortmundu. A tak to moja rodzina pochodzi z Polski, ze Śląska, niedaleko Katowic.
Wodzisław Śląski, tak?
Tak.
Jesteś tutaj nie bez kozery, mianowicie zostałaś jako Polka Miss N R W. Powiedz kilka słów o tym, jak to się stało, że zostałaś Miss Nadrenii Północnej Westfalii.
Zapisałam się na Miss latem i startowałam jako Miss i chciałam to jakby wygrać, ale nie wiedziałam, em, czy się w ogóle zapisać, czy to jest właściwe dla mnie, ale ja zawsze oglądałam kiedyś Miss z moją mamą, jak byłam młoda i pomyślałam, okej, nic nie stracę, jak się zapiszę, no i <laughs> naprawdę to wygrałam i będę startować teraz w styczniu do Miss Niemiec.
Niesamowite. E, powiedz kilka słów o sobie. E, powiedziałaś, już masz dziewiętnaście lat, urodziłaś się w Niemczech, ale masz podwójne obywatelstwo, masz również obywatelstwo polskie. Wiadomo, Polki są najpiękniejsze na świecie, ty również zostałaś Miss, e, N R W. Duże szanse, żeby zostać Miss Deutschland. Ale mm, kto ciebie nie zna? Czym się interesujesz?
No, ja się interesuję tańcami, chodzę na hip-hop i do tego jeszcze jestem modelką. Już byłam więcej razy na wybiegu i miałam już dużo shootingów, tak jakby.
Sesji zdjęciowych, tak? I, i pokazów.
Tak, dokładnie.
Jak to się stało, że w ogóle mm, zainteresowałaś się modelingiem i zainteresowałaś się Miss? Czy to właśnie, nie, bo każda dziewczyna chce być Miss, ale ty jeszcze masz predyspozycję. Powiedz mi, ile masz wzrostu?
E, ja mam wzrostu metr siedemdziesiąt pięć.
Czyli optymalnie.
Tak jakby.
<laughs> E, czy zawsze, em, miałaś, e, ochotę Startować w wyborach? Czy zawsze miałaś ochotę być? Czy wstydzisz się, czy jesteś odważna?
No, ja się nie wstydzę iść na wybory, bo ja się tak ogólnie em, mniej rzeczy wstydzę, od kiedy zaczęłam być modelką. Jestem tak bardziej otwartą osobą teraz jakby i też dużo odważności mi dały te całe wybory i em, no, myślę, że jest lepiej.
Mhm. Mhm. Jakie predyspozycje powinna mieć dziewczyna, która ch-, ubiega się o bycie Miss? Co musi w sobie mieć? Przede wszystkim, jak mówisz, odwagę, ale musi mieć odpowiednie rozmiary, tak jak ty masz m-, wzrost, na pewno wagę.
Tak.
Co jeszcze jest wymagane w takich, e, przypadkach?
No, myślę, żeby dziewczyna miała dobry charakter, bo jak są em, pytania, żeby też się angażowała charytatywnie i takie rzeczy, żeby em, no, miała jakby dobre serce.
Mhm. Jakie są twoje zainteresowania? Czym ty się interesujesz? Powiedziałaś, że tańczysz hip-hop. Co jeszcze cię interesuje?
No, interesuję się zwierzętami, chcę pomagać zwierzętom.
Czy, y, z czym wiążesz swoją przyszłość? Kim chciałabyś zostać w przyszłości?
No, ja by chciałam zostać modelką, e, ale jeśli mi się nie uda, no to by chciałam zostać nauczycielką, to też jest tak jakby moja druga opcja, a jakby były przedmioty, które miałam by wybrać, to byłby to sport i niemiecki.
Aha, czyli bardziej humanistycznie.
<laughs> Tak.
<laughs> Jakie języki znasz?
No, ja się uczyłam języka angielskiego w szkole i teraz doszedł mi jeszcze e, włoski. I moja, mój pierwszy język był polski i mój drugi tak jakby niemiecki.
Jak twoja mama zapatruje się na twoje wybory, to, że, że startujesz? Czy, czy wspiera cię i czy pomaga ci w tym?
Tak, wspiera mnie i bardzo mi pomaga. Zawsze mówi mi, że obojętnie co się stanie, że zawsze będzie dobrze. No i mam się niczego nie bać, mam się nie stresować przed wyborami, bo będzie dobrze.
Mhm. E, jak pojechałaś na te pierwsze wybory, to był twój po raz pierwszy, jak byłaś. E, ilu, ile kandydatek było? Ile osób tam się kręciło wokół tego całego wydarzenia? To było w Wuppertalu, tak?
Tak. Z kandydatków było chyba cztery albo pięć, ale to już były te jakby finalistki z innych wyborów, co już zostały wybrane. I ja do tego jakby e, doszłam, bo przeszłam przez ten casting i się dostałam jakby do finalistków i potem nas było pięć około.
Co musiałyście zaprezentować?
Musielibyśmy się prezentować w sukni, w bikini i odpowiedzieć na pytania.
Powiedz mi, skąd bierzesz stroje, skąd bierzesz inspirację do tego, jak się ubierać? Gdzie kupujesz te sukienki?
No różnie, dużo. Tą sukienkę przykładowo kupiłam w Polsce, E, bardzo mi się podoba, jest jedna z moich ulubionych <laughs> sukienków. A tak to ogólnie się stroję tak, em, chętnie chodzę do Zary i do Bershki.
Mhm. Mhm. No tam jest fajna młodzieżowa moda, prawda? Ale ty musisz mieć oprócz tego właśnie, że są zawsze, y, jest moda bikini, jest wieczorowa, tak samo jeszcze inne stroje. Y, y, Czy macie stylistów, czy ty sama inspirujesz się i sama wybierasz y, to, w czym występujesz?
Ja sama wybieram, jak pojadę na Miss Niemiec, to też sama wybieram mój strój. Em, no tak jakby moją sukienkę, ale mój strój bikini dostanę od nich.
Generalnie jest to taka wolność, tak samo jak jeśli chodzi o obuwie. E, jakie obuwie? No wiesz, to są takie rzeczy, które dziewczyny na pewno się interesują. E, gdzie kupujesz obuwie i czy to są jakieś wymogi, jeśli chodzi o, o obuwie? Czy to muszą być e, sandały, czy to muszą być buty kryte, czy te buty muszą mieć odpowiedni kolor? Jak to wygląda?
No ja sobie zamówiłam moje buty z Holandii. One mają trzynaście centymetrowy obcas i no, takie są raczej potrzebne na Miss.
Chodzenie w obcasach sprawia ci trudność, czy e, robisz, e, umiesz to robić?
Z początku nie umiałam, ale z biegiem czasu się nauczyłam i teraz no, panuję nad tym.
Żeby chodzić na castingi, żeby, żeby właśnie chodzić dobrze. Czy również pobierasz jakieś kursy, czy uczysz się tego w domu?
Nie, nie pobieram kursów, ale chodzę do siłowni, gdzie mam tak jakby pokój, gdzie są em, lustra. I sama się widzę, uczę się też dużo przez internet. Myślałam już nad takimi kursami, ale no jakoś nie wyszło i myślę, że tego nawet nie potrzebuję.
Poza tym y, tańczysz, także chyba taniec również e, w- pomaga tobie w trzymaniu dobrej, dobrej e, figury, prawda, i, i dobrej postawy przede wszystkim.
No tak.
Jakie są jeszcze twoje zainteresowania? Czy oprócz tego, że e, językowe, czy, czy lubisz książki, czy, czy interesujesz się może samochodami? Jakie są twoje zainteresowania takie
Podobają mi się samochody. To jest takie nietypowe dla Miss, ale um, no, podobają mi się samochody. Chciałabym mieć taką fajną furę jakby. <laughs> No, coś takiego.
sportowe? Oczywiście życzę ci tego, wiesz, jako miss na pewno <laughs> będziesz mogła sobie na to pozwolić. Mm, A powiedz mi podróże, czy lubisz podróżować?
Tak, lubię podróżować. Nawet w tym roku byłam jako opiekunka z R U F Jugendreisen w Hiszpanii na dwa tygodnie. Gotowałam tam dla tych, um, no dla młodzieży.
Podopiecznych, tak?
Tak, bardzo mi się podobało i myślę, że na przyszły rok też pojadę.
Co lubi miss jeść?
Takie typowe polskie pierogi, bigos, <laughs> ale ogólnie się tak odżywiam zdrowo i mnie nie ciągnie tak jakby jeść takiego burgera albo coś. Też go zjem, ale po prostu lubię takie typowo polskie.
Zdrowe rzeczy. Typowo polskie, ale też i zdrowe, tak?
Tak.
Czy musisz trzymać dietę, czy masz swoją naturalną y, figurę taką?
Diety nie trzymię, bo się ogólnie zdrowo odżywiam, ale tak to ogólnie to jest tak jakby moja naturalna figura, bo zawsze byłam tak jakby chuda I nigdy tak nie trzymałam diety, żeby tak mocno zgrubłam.
Co lubisz na przykład? Czy lubisz kawę, czy lubisz herbatę, czy wodę? Co, co jest twoim ulubionym napojem?
No, mój ulubiony napój to jest matcha. Tak momentalnie, aktualnie bardzo lubię. I tak to ogólnie takie typowo polskie, tymbark, jabłko, wiśnia.
Super. E, jakie są twoje marzenia?
No, moje marzenie jest tak jakby zostać modelką.
No i na pewno podróżować i, i pomagać.
Tak.
Wspomniałaś również o zwierzętach, że lubisz zwierzęta. Jakie zwierzęta najbardziej lubisz? Czy masz jakieś zwierzę?
Mam kotka i pieska, bardzo ich kocham, ale nie mogłam powiedzieć, którego bardziej kocham, albo czy co lubię więcej, kota czy psa, bo oni są obydwoje na moim pierwszym miejscu.
Mhm. Czy, y, czy pies ma rasę? Jak, jaki, czy jest y, kundelkiem?
Tak, to jest Pomeranian.
Ach, piękny. <laughs> Piękny pies. Co szykujesz y, na swoje mm, wybory? Bo już y, kiedy następne wybory?
Wybory są piątego stycznia.
Mhm.
Jestem tam od chyba drugiego do szóstego stycznia im Harz, w Wernigerode, gdzie się te wybory odbywają.
Mhm. Mhm. Mhm.
I piątego jest wielki finał Miss Niemiec.
Miss Niemiec. Czy będzie to transmitowane w telewizji?
Tak, ale jeszcze nie wiem dokładnie, na którym programie.
piątego stycznia. To są wybory Miss Deutschland.
Tak.
Czy specjalnie do tego się przygotowujesz, czy masz już kreację?
No, przygotowuję się tam trochę, chodzę sobie po domu w moim fitness studio i uczę się jakby tak perfekcyjnie chodzić. A do tego um, oglądam sobie jeszcze takie typowe pytania na Miss i jakby na to odpowiedziałam.
Bardzo duża prośba do Was, widzów. Potrzebujemy głosy. Szczególnie Vanessa potrzebuje głosy na swoją e, osobę. Opowiedz kilka słów, na czym to polega i gdzie należy głosować na Ciebie.
Polega to na tym, że potrzebuję głosy, żeby się dostać automatycznie do top piątki i mieć większe szanse wygrać. Te głosy są online na stronie miss voting kropka com i tam można na mnie głosować.
Czyli, drodzy widzowie, poniżej pod e, tym materiałem znajdziecie stronę internetową, gdzie możecie oddać głos na naszą dziewczynę, na dziewczynę z Polski, która mieszka od urodzenia e, w Dortmundzie, w N R W.
Jestem Vanessa, mam dziewiętnaście lat, mieszkam w Dortmundzie i głosujcie na mnie, bo warto.
Wspaniale. Vanesso, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja też bardzo dziękuję.
Dziękuję, że przyjechałaś, y, razem z Twoją mamą. Oczywiście trzymam za Was kciuki. Mm, chciałabym, żeby wszystko się jak najlepiej potoczyło i żebyś została naszą Miss.
Dziękuję.
Będziemy wszyscy niesamowicie dumni z tego powodu. Dziękuję Ci.
Ja też dziękuję. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, dziękuję, że byliście z nami. Oczywiście w linku poniżej znajdziecie adres, gdzie należy głosować na Vanessę, która ma Może zostać i zostanie Miss Deutschland dwa tysiące dwadzieścia sześć, tak?
Tak.
Dziękuję bardzo. Ze studia P P T V dla Państwa Sylwia Płonka i Vanessa.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach P P T V.